No siema. Siemanko, ostatnio było na bogato, bo była BMK, a teraz mamy coś fajnego, biedniejszego, ale jeszcze fajniejszego. Mamy Fiata Pandę. Fajne mamy tablice, skompynowaliśmy, ale nie o tablicach chodzi, tylko o Pandzinie. Pandina zadebiutowała w 2003 roku na targach w Genewie i już, jeśli się nie mylę, to było w marcu, a w styczniu mieliśmy serię przedprodukcyjną Pandy, taką, żeby sprawdzić jakość wykonania, osiągi i tak dalej. Za to w lipcu mieliśmy małą ciekawostkę, bo wstępnie ten samochód miał się nazywać Gingo. Ale Renault zbojkotowało tą nazwę i robiło jakieś tam protesty, coś tam, żeby to się nie nazywało Gingo, bo się za bardzo kojarzy z Twingo. No to Fiat uznał, że to będzie po prostu Fiat Panda 2. W 2007 roku wyprodukowano milionową Pandę, czyli pokazuje to, z jakim rozmachem była prowadzona produkcja tego auta. I to też jest dla mnie przynajmniej bardzo ciekawy motyw to, że Panda była składana w Polsce, w Tychach. W tej samym miejscu, gdzie składali też Fiata 500. Były technicznie też bardzo podobne do siebie te auta, nieważne. 2 lata później, czyli w 2009 roku, mieliśmy kolejne pół miliona Pand wyprodukowanych. Co nadal pokazuje, że zainteresowanie tym autem istniało, bo produkowano mniej więcej około 250 tysięcy sztuk. Dokładnie nie pamiętam, jak to się rozdziela na roczniki, ale mniej więcej przez większość czasu produkcji na rok przypadało ponad 200 tysięcy Pand wyprodukowanych. Czyli zainteresowanie było tym ogromne, zwłaszcza że w Polsce bardzo dużą popularnością cieszyły się Pandy, ponieważ były bezawaryjnymi samochodami. W 2006 roku wszedł pierwszy lifting Pandy, miał trochę inną atrapę chłodnicy. Też weszła wersja sportowa 100 HP, o której powiem później. A w 2010 roku mieliśmy kolejny lifting, który sprawił, że była taka bardziej zasłonięta, zakryta taka bardziej atrapa chłodnicy. Oraz dostaliśmy dużo większe lusterka, dzięki którym mogliśmy lepiej patrzeć za siebie. W 2011 roku mieliśmy już 2-milionową Pandę, więc to znów pokazuje, jak duże zainteresowanie było tym autem na rynku, nie tylko w Polsce, ale w Polsce w dużej mierze też. I w 2012 roku w Pandach na stałe już zagościły zderzaki w kolorze nadwozia, plus jeszcze mieliśmy wspomaganie z funkcją City, o której też jeszcze chwilkę później wspomnę, oraz na stałe zagościły w Pandach już elektryczne szyby. Nizioł, nie tu, tutaj na środku konsoli. Oraz w standardzie pojawiły się ABS-y. Jeszcze nie wiem, czy wiecie, ale w 2004 roku Panda miała nagrodę samochodu roku. Pokonała nawet Golfa piątkę, rozumiecie to? Uah!
Ciekawym aspektem, a w sumie dla mnie najciekawszym jest to, że jakie były wersje specjalne Pandy, bo było ich 1 500 100 900. Ale skupię się na tych, które są dla mnie najciekawsze. Czyli mamy na początku Alessi, czyli wersja z dwukolorowym nadwoziem. Polegała na tym, że zderzaki i tak gdzieś, no doły drzwi, gdzieś tak dotąd, były białe, a wyżej mieliśmy drugi kolor. I były trzy wersje kolorystyczne, z tego co pamiętam, był czarny, zielony i pomarańczowy. I w zależności jaka była kolorystyka na karoserii, taką tapicerkę mieliśmy na siedzeniach.
Oprócz czarnego, który również miał środek zielony.
I to jest ta cała ciekawostka, mnie to akurat jakoś się podoba. Druga wersja to jest Luxury, czyli wersja zrobiona specjalnie dla szejka arabskiego, która tam była jakoś zdobiona, w ogóle totalnie zbędny samochód, nieważne. Następna wersja to była Hydrogen, czyli samochód z napędem wodorowym. Oraz mieliśmy jeszcze Pandę 4x4, tak, terenową Pandę, która miała napęd na 4 koła, miała zwykły silnik 1.2 benzyna lub ewentualnie diesel. I do tego mogliśmy mieć jeszcze bardziej zwariowaną wersję 4x4, czyli cross, która miała blokadę dyferencjału. I oczywiście byłbym chory, gdybym nie powiedział o mojej ulubionej wersji Pandy, czyli 100 HP. Była to sportowa wersja taka, no, powiedzmy, że torowa, chociaż niektórzy powiedzą, że rajdowa, no nieważne, tak czy inaczej sportowa. Miała 100 koni mechanicznych, silnik 1.4, sześciobiegowy manual zamontowany, bogate wyposażenie, to wszystko wiadomo, oraz tutaj w miejscu przycisku City był przycisk Sport, który sprawiał, że usztywniało nam się zawieszenie i reakcja na gaz była dużo wcześniejsza, ponieważ moment obrotowy był też jakby troszeczkę niżej. Oraz wersja 100 HP z takich kwestii stylistycznych miała inny zderzak z przodu, przez co też inną atrapę. Miała poszerzone błotniki i 15-calowe felgi oraz atrapę dyfuzora na tylnym zderzaku. Jaki cieplutki. Żałuj, że nie jesteś prezenterem. Ciepły silniczek w ten wietrzny dzień. Zaglądamy teraz pod maskę, bo nie było jakoś specjalnie dużo tych silników w Pandach. Mieliśmy podstawowego 1.1, którego pamiętamy z Seicento i Cinquecento i Punto pierwszej generacji. Szkoda, że nie wsadzili jeszcze 0.9 OHV, byłoby naprawdę ciekawie.
Jeszcze jak?
Oprócz tego mieliśmy 1.2 60 koni, które też pamiętamy z Punto. Później zastąpił go 1.2 69 koni ze zmiennymi fazami rozrządu. To jest właśnie ten silnik, bo późniejsze właśnie te Pandy, tak jak ten jest z 2012 roku, już miały tylko i wyłącznie ten silnik w ofercie. Był oczywiście jeszcze mój ulubiony 1.4 100 koni ze wersji 100 HP, ale to nie jest to. Te silniki już są o wiele żwawsze niż ten 1.1 czy 1.2 60 koni ze względu na te zmienne fazy rozrządu, co też jest plusem i minusem, ponieważ wariator od zmiennych faz rozrządu potrafi czasami się sypnąć, ale to nie jest też jakiś strasznie duży problem, bo ceny części do Fiata są takie, że odmówicie sobie jednego czy dwa maczki i macie jakąś część do Pandy. I ten 1.2 69 koni jeszcze był montowany w Fiacie 500, Lancii Y, Fiacie Grande Punto, Punto Evo oraz niektórych może co zszokować, ale w Fordzie Ka. Tak, Ford Ka drugiej generacji miał ten silnik, tylko że nazwany był Duratec, no bo Ford to musiał mieć swoje oznaczenia i ten sam Ford Ka był montowany w tej samej fabryce co Fiat Panda i Fiat 500. Jeszcze były diesle w Fiatach Panda, był to 1.3 Multijet. Późniejsze miały 75 koni, wcześniejsze 70 koni, tylko że te późniejsze miały DPF. Tak, filtr DPF, który w samochodzie, który robi raczej małe przebiegi, więc jeżeli macie taki samochód jak Fiat Panda właśnie z tym DPF-em, to albo go wytnijcie, albo często sprawdzajcie stan oleju. No dobra, jesteśmy w Pandzinie i co my tutaj mamy? Oprócz mnóstwa szarego, twardego plastiku i tych takich śmiesznych wlotek, które mi się kojarzą z dużym Fiatem, mamy właśnie przycisk City, o którym wcześniej już wspominaliśmy, czyli on służy do tego, żeby wymusić lżejszą pracę kierownicy podczas na przykład manewrowania na parkingu, czyli to jest, myślę, że coś wspaniałego dla kobiet, które nie chcą się siłować z samochodem, chociaż powiem tak, no jeżeli mąż czy też wasz facet chce wam kupić Fiata Pandę, to pewnie dlatego, że was nie kocha. Oprócz tego no, mamy tutaj jeszcze klimatyzację, która odpala się tutaj wyjątkowo pod wciśnięciem pokrętła. Mamy elektryczne szyby, już mówiłem, mamy radio z CD i manualnie regulowane lusterka, chociaż jak dla mnie elektryczne lusterka to jest coś, co nie jest absolutnie żadną koniecznością. A, no i są dwie poduszki powietrzne. Fotele oczywiście mają praktycznie zerowe trzymanie boczne i są tak umiarkowanie wygodne, aczkolwiek siedziałem na gorszych taboretach. Wersja 100 hp ma lepsze trzymanie boczne, są bardziej sportowe, tylko że wtedy kosztem tego, że z tyłu jest mniej miejsca na nogi, coś za coś. Oprócz tego w Fiatach Panda były jeszcze schowki. Tutaj akurat nie ma zamykanego, ale w niektórych wersjach można było znaleźć z zamykanym schowkiem. I jest cup holder, który też nie jest żadną oczywistością, bo początkowo Fiat Panda W opcji miał dopiero cup holdery, w standardzie tego nie było. Nawet gniazdo, tak zwane gniazdo zapalniczki nie było w standardzie. Jako że Fiat Panda ma kształt kejkara, to mamy całkiem sporo miejsca w środku i całkiem sporo miejsca na nogi z tyłu. Fakt, że już trochę wbijam się w oparcie, ale naprawdę nie ma dramatu. Na głowę też jest dosyć sporo miejsca, jak na niezbyt wysoką osobę. Jak ktoś ma 1,85 m, 1,88 m, to może już bić w podsufitkę głową. Najgorsze w tym wszystkim, jak dla mnie, jest to oparcie. Nie wiem jak wy, ale przy oparciu takim praktycznie w kąt 90 stopni, to więcej jak 10 minut bym nie wyrobił. Zaglądamy do bagaja. Bagaj nie jest jakiś wielki. Mamy 206 litrów, czyli no, jak się uprzecie, to może jedną czy dwie walizki wsadzicie tutaj. Człowieka, no jak utniecie mu nogi albo będziecie mieli karła, to tak, to dacie radę. Jeżeli już złożycie jednak kanapę, tutaj już zobaczmy, jak to się robi, o, ale jak złożycie właśnie kanapę, to będziecie mieli około 860 litrów, więc już wtedy możecie nawet przeprowadzkę małą jakoś zrobić. Tylko szkoda, że nie ma dzielonej kanapy.
Oczywiście, jak widać na załączonym obrazku, występowały z dzieloną kanapą, ale ten egzemplarz z recenzji takowej niestety nie miał.
No dobra, to bierzemy pandzinę na przejażdżkę. Widać, że właściciel chciał mieć Kejkara, ale ma Fiata Pandę. Jak się jeździ taką pandziną? No, muszę przyznać, że spodziewałem się o wiele gorszych doznań, ale trochę ma twardy hamulec może tylko. Sprzęgło ma leciutkie, jakby z papieru było zrobione, co jest ogólnie bardzo przyjemne, zwłaszcza jak trzeba często w mieście zmieniać biegi. Oprócz tego, no, widać jest, że jest w tym aucie biednie, a silnik tak jakby trochę chciał żwawiej pojechać, ale coś w pewnym momencie go blokowało i nie miał dalej siły się rozpędzać. Układ kierowniczy pracuje całkiem poprawnie. Na zakrętach oczywiście szorujemy lusterkami o asfalt, ale to jest do przeżycia, zwłaszcza jak się jeździ przy małych prędkościach, to będzie prawie niezauważalne, obstawiam. Albo jakbyście mieli wersję 100 HP i zapiętego sporta. Jeśli byście się zdecydowali kupić taką pandzinę w benzynie, to pamiętajcie o tym, że mogą pojawić się problemy z przepustnicą. No, po prostu auta z tymi silnikami, czy to 1.1, czy 1.2, nawet 1.4, będą mieć problemy z przepustnicą. Oprócz tego też często padają alternatory.
I jeszcze trzeba pamiętać o tym, że jak mamy zmienne fazy rozrządu, to ten wariator też czasami sobie potrafi płatać figle. No i oczywiście też często są problemy z, znaczy często, no w miarę często jak na samochód jest problem z uszczelką pod głowicą, ale wszystkie te części są na tyle bajecznie tanie, że nie będzie żadnego problemu z tym, żeby ogarnąć ten temat. I każdy mechanik, który miał chociaż styczność, nie wiem, z Seicento, to sobie z tym poradzi, ale Pand jest na tyle dużo, że nie jeden mechanik już widział na podnośniku Pandę. Jeśli byście jednak zdecydowali się na zakup diesla z jakiegoś powodu, to musicie pamiętać o tym, że bardzo często jest problem z rozciągającym się łańcuchem rozrządu oraz no, sam osprzęt, czyli tam turbina, wtryski, to jest też dosyć kosztowny temat. Też te silniki mają problem ze spalaniem oleju. Niestety trochę, znaczy w benzynach też wycieki się pojawiają, ale tutaj jest jakiś problem też z tym, że ten olej po prostu te silniki diesla biorą. No i jeszcze w tych dieslach jest, znaczy w tych późniejszych dieslach jest jeszcze problem z filtrem DPF, który może i ma jakiś sens, ale pod warunkiem, że robicie dłuższe trasy. A jak niektórzy odpalają samochód, przejeżdżają 2 km i gaszą, no to się okazać może, że Wam się ten dieselek niestety, ale popsiuje bardzo szybko. I koszty napraw takiego auta z dieslem no, są troszeczkę nieopłacalne, dlatego ja raczej rekomenduję w tym wypadku zakup tylko i wyłącznie benzyniaków. Pandy jakoś wybitnie nie gniją, ale jeśli już coś się zaczyna z nimi dziać, to najczęściej jest to tylna klapa bagażnika, chociaż ta panda jest wybitnie zdrowa, ja nie mam absolutnie powodu do przyczepienia się. I jeszcze progi też potrafią zgnić. Czasami jest problem z podłogą, ale to też oczywiście sobie sprawdzicie w razie czego przy zakupie takiego auta. Między innymi dlatego też nagrywamy ten film, bo tych aut jest bardzo dużo na drogach i na rynku. Także jakby ktoś się zastanawiał, co ja chcę ciekawego powiedzieć o jakimś tam nudnym mieszczuchu, to nie jest nudny mieszczuch, tylko bardzo fajny mieszczuch, do tego produkowany w Polsce, dlatego jest dla mnie mega ciekawy. No dobra, to niestety muszę się rozstać z Pandziną i idziemy zwrócić ją do właścicieli, chociaż przyznaję, że ją polubiłem i jeszcze bardziej zapragnąłem posiadania 100 HP.
I teraz jeszcze oczywiście muszę Wam powiedzieć, żebyście zasubskrybowali kanał, wtedy będziecie wiedzieli, że nadajemy nowy odcinek. I pamiętajcie o dzwoneczku, wtedy będziecie mieć jeszcze większą pewność, że nadajemy odcinek. I lajkujcie nasze filmy, żeby budować zasięgi. Dobra, streszczam się, bo właściciele czekają, żebym oddał im samochód. Naprawdę fajny, ciekawy, cudowny samochód. I lecę w ogóle szukać wersji 100 HP. Na razie.